Siemano widzowie, w dzisiejszym filmie nagrywam z kolegą Rywale. I oczywiście zostawcie lajka, subika i już nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Złamałem kolano.
Dobra. Chodźmy.
Łamałem.
Tu jestem.
Dobra, chodź.
Nie. Dobra, no dobra, dobra.
Dobra.
Tylko ty będziesz się... Dobra. Nie, docki, docki, docki. Nie, no, no dobra, dobra mapa. Dobra, weźmy sobie snajpę, procę, nóż i zestaw medyczny.
No, zobacz, co ja mam. Czekaj. Taka.
Ja też mam.
Pewnie.
Ja też kupiłem za Robuxy. Tak, jestem.
No właśnie.
Bara, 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 bara. Bara, bara, bara. Bara, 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 bara. Dobra, idę na nich nożem, nie będę się tu cyckać.
No dobra, jest bomba.
Idę na niego z nożem.
Dobra.
Uuu.
Zostaw. Ten, mam to, mam to. Jest.
No oczywiście.
Chyba tego.
Oczywiście widzowie, dziękuję za 40 subskrybentów.
Ja może mam ochotę. Dobra. Ja mam coś, ja miałem wcześniej większy. Dobra.
No.
Oj.
Nie no, no dzisiaj nie jestem jakoś do tych murzynów. S, S. Dobra, idę na nich nożem.
Ej, zobacz na moją rękę, zobacz na twoją.
Nie, ty, przecież nie tylko ciebie jest lepszy ode mnie.
No. Wow, dobra.
Czekaj, ja do niego pójdę z nożem. No, nie, no nie da się! S, S. Na razie łatwo, na razie łatwo. No. Na razie łatwo, na razie łatwo.
Ja mam poczucie miejsca.
O kurde.
Nie. Ja próbuję mu załadować headshoty.
Ja go pistolecikiem
Nie no, nie da się! Nawet oni się nie ruszają, nie mogę trafić. Dobra, nareszcie trafiłem. Dobra, i drugi. Na razie idzie. Na razie idzie.
Ja mogę nawet 200, ja mam właśnie nawet 200 i normalnie z nim wygrałem tylko.
Ez, easy. My nie możemy zginąć.
Wiem, gdzie on idzie.
Oni ledwo co nam... Oni nam ledwo co zadają. Oni ledwo co...
No ale
Nie no.
Dobra. Gdzie ty? Tu. Chodź, jakiś podjazd. Ej, ej, ale 200 też idziemy, żeby się nie.
A co?
A dobra, już nic. Daj sam.
Dlaczego ty zawsze jakimiś nubami? No weź już przestań z tym. Nie! Nienawidzę tego. Nienawidzę. Teraz muszę grać RPG, ja muszę teraz RPG grać, a ja kurde chcę sobie snajpę pograć. I... Tara, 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 tara. Nie, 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 bo nie no, mogłem już na tym nożem na nich nie iść.
Czekaj.
Nawet coś to umiesz grać w tym RPG.
No jak myślisz, że nie umiem? Tyle lat się gra.
Jak ja tak dobrze gram, jak mi nikt nie może rozwalić, jak gram przeciwko jakiejś dużej randze. Aha, aha! To jest głupie. To jest na serio jakieś głupie.
Tak, nie, raz nie wygrałem.
No to idź teraz sam na nich. A sobie to jest bez sensu, a sobie to jest bez sensu.
Okej.
I ty na sensu. O, ty na nich idziesz! Ty idziesz na nich. Aha, ej, ty, dlaczego ty się tak szybko uleczyłeś to w ogóle? No ty jesteś jakiś niemożliwy, no.
Jak niemożliwe?
Mówię, że ty jesteś jakiś niemożliwy w tej grze. No dobra, teraz ja chociaż go rozwalię, no. Nie! Was coś boli. Tyle zadałeś.
Ja
Dobra, nara widzowie i cześć.